Potraficie zarządzać swoimi małymi wspólnotami.
Marszałek urzęduje wysoko, starosta trochę niżej, wójt na pierwszym piętrze, a sołtys jest na parterze, pod ręką. Taką cenną uwagę usłyszeliśmy podczas składanych życzeń z okazji Dnia Sołtysa w gminie Dywity.
Wszystkim sołtysom kłaniam się i życzę Wam powodzenia, wytrwałości i nie ustajcie w działaniach, które rozwijają nasz piękną, rozwijają nasze piękną Warmię, rozwijają gminy i powiat olsztyński.
To właśnie oni, sołtysi, są na pierwszej linii frontu, kiedy mieszkaniec sołectwa zgłasza problem, prośbę czy postulat. To sytuacja doskonale znana dla jednego z najdłużej urzędujących sołtysów w gminie.
Mieliśmy problem z paczkomatem na przykład. No, no, prawda jest taka, że dotrzeć do, do firmy InPost, żeby ten paczkomat zrealizować, podpisy, zbieranie. Się okazało, że kolega kolegi dał radę, mamy paczkomat. Ludzie czasami więcej potrafią niż sołtys i ludzie pomagają. Ja jestem na zasadzie daj wędkę, a ryba się sama złowi.
Dzień Sołtysa to doskonała okazja, aby pogratulować i podziękować lokalnym liderom za ich ciężką pracę i zaangażowanie, jakie jest ich udziałem w pracy na rzecz rozwoju swoich miejscowości, podkreśliła Agnieszka Sakowska-Hrywniak, obecnie wójt gminy, wcześniej sołtys Tuławek.
Że jest to sytuacja idealna dla sołtysów, dlatego że przychodzą do osoby, która zna właśnie potrzeby i mieszkańców, i tego, co sołtys potrzebuje. Wie, jak te problemy już rozwiązać.
Gminny Dzień Sołtysa to tradycyjnie wyróżnienia. Te należą się wszystkim, a specjalne powędrowały w tym roku do najdłużej urzędującego Janusza Jędrzejewskiego, sołtysa Wadąga oraz Krzysztofa Leszczyńskiego, sołtysa sołectwa Słupy, wytypowanego do Nagrody Wojewódzkiej Marszałka.
Sam jako jednostka to tam niewiele bym zrobił. No jest duże zaangażowanie mieszkańców i za to też mieszkańcom dziękuję, bo bez tego pewnie i tego wyróżnienia by nie było, bo jeżeli się coś dzieje, to na pewno z inicjatywy mieszkańców i z ich pomocą.
Na terenie gminy Dywity znajduje się dwadzieścia sołectw. Stery aż dwunastu z nich są w rękach pań sołtysek.
Lubię bardzo przebywać z moimi mieszkańcami, lubię robić coś dla ludzi. E, lubię być bardzo aktywna i myślę, że to są przede wszystkim dobre cechy sołtysa.
Piątkowe spotkanie siódmego marca w Świetlicy w Różnowie było okazją do integracji środowiska, poznania dziewięciu nowych, debiutujących sołtysów, ich motywacji i planów.
My jako sołectwo Różnowo mamy ogromny potencjał i ten potencjał trzeba po prostu wykorzystać. Trzeba go z ludzi wykrzesać, tak? I to takie moje założenie, dlatego się zdecydowałam startować w wyborach na sołtysa i się udało. I działam, działamy.
Mamy piękną stodołę z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Nie chcemy jej zniszczyć, a chcemy zaadoptować na cele społeczne, czyli zrobić piękną świetlicę.
Tych zamierzeń i innych zrealizowanych już planów nie udałoby się wcielić w życie, gdyby nie między innymi innowacyjny Fundusz Sołecki.
Dotujemy zadania inwestycyjne. Jeżeli sołectwo przekaże pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent środków z Funduszu Sołeckiego na zadania inwestycyjne, to gmina jak gdyby dokłada albo drugie tyle, albo do niektórych zadań inwestycyjnych do trzystu procent. Mówię tu o remontach dróg, O projektach drogowych, ale również o panelach fotowoltaicznych, ponieważ już cztery świetlice w naszej gminie takie panele mają. Mają fantastyczne ogrzewanie, tak naprawdę bezobsługowe.
Innowacyjny Fundusz Sołecki to rozwiązanie wyjątkowe w skali całego kraju. W całości finansowany jest z budżetu gminy Dywity, dzięki niemu po prostu żyje się lepiej.
Te miejscowości, nawet oddalone od, od Dywit, są takia, takimi sypialniami Olsztyna i mieszkańcy lubią właśnie być w tych swoich miejscowościach i korzystać z tej oferty, którą właśnie proponują sołtysi razem z nimi.
Innowacyjny Fundusz Sołecki funkcjonuje od dwa tysiące dwudziestego roku. Dzięki niemu w sołectwach zrealizowano inwestycje za ponad siedem milionów złotych, gdy kwota podstawowego Funduszu Sołeckiego wyniosła w tych latach trzy i pół miliona złotych.